Witam serdecznie, Georgito z tej strony. Idę z tobą. Oj, tylko zmieścisz się?
Co ty powiedziałeś do mnie? Zmieścisz się?
Wow.
On do ciebie nic nie mówi.
Bo ja mam grubą torbę, wiesz? Gdzie tutaj?
Dobra, ja już wezmę, nie idź z tym plecakiem tam.
Dobra. Uważaj, bo gorąco tylko. Nie no. Jesteśmy drużyną, musimy sobie pomagać. O.
Ale siebie.
Normalnie. O Jezu, ale kurs, Boż. Zobacz ten kurs, stąd tu 60 metrów. To mi się podoba, byczku. O, to musi być gorące chyba. <laughs> Dzięki. Miłego. To ma 5 pięter? O Jezu, ale schody. O Jezu. Oh. This job is harder than I thought.
Yeah.
<laughs> There you go.
Thank you very much.
Thank you. See ya. No jak zapraszasz? No, dziękuję ci bardzo. No jest za miło tutaj coś. Jakiś zakładzik. Życzę wam super pizz i spełnienia marzeń. Dzięki. Szanowanie, proszę bardzo, dzięki. Tak.
No to dla pana?
O, super.
Musi pan schodzić.
Się trafiliśmy.
Z garnkiem, tak?
Tak, tak.
No to jest to.
No i to się nazywa perfekcja, proszę bardzo, dzięki. Dzięki. Uszanowanie, proszę bardzo, dzięki, miłego.
Siema. Też masz taką stypę?
Siema. Słucham?
Też masz taką stypę?
No.
Ja 2 godziny teraz siedziałem nic.
No ja ci powiem teraz też z godzinkę chyba. Dzięki, miłego. Kurwa. To jest właśnie kabel. Typowy kabel. Dobra. Kabel mam. Czy łańcuch kurwa zadziała, to nie wiem. Dobra. I tak samo mikrofon straciłem.
O, gdybym wiedział, bym przyspieszył trochę. No dobra.
Nie, właśnie dobrze, bo tak to byśmy się minęli.
Dzięki. Siema. Dokładnie, biorę Martynkę ze sobą. Na przejażdżkę.
Po prawej stronie.
Dobra, dzięki.
Tyle jedzenia ona zamówiła?
Oj, to tak się wydaje tylko.
Tak się spodziewałam, tak, gościu.
Proszę bardzo.
Dzięki bardzo.
Jestem tutaj od zaskakiwania. Dzięki.